Witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Adams i witam was w dzisiejszym odcinku. I dzisiaj jesteśmy na mapce, którą znalazłem i jest to mapka Wipeout, czyli dla tych, co nie wiedzą, co to jest Wipeout, to tutaj mogą się już domyślać po tym, co pokazuję, ale no Wipeout to jest jakby coś takiego, że przechodzimy tor przeszkód i jesteśmy spychani do wody, no z jakimiś utrudnieniami po prostu tor przeszkód. I zobaczymy, znalazłem taką mapkę i zobaczymy, jak się tutaj będzie nam w to grało, więc myślę, że możemy zacząć. Jeszcze tutaj wybierzmy, że single player, a nie, wybrałem multiplayer. Dobra, jest wybrany single player mode i teraz zacznijmy grę. Okej, i tutaj start jest za 5 sekund. Okej, dobra, czyli to jest takie na czas. Ale no, jak ja tutaj mam? A, okej, dobra, czyli normalnie tutaj wchodzimy, a to jest co? A, reset stick, dobra. Okej, to zacznijmy jeszcze raz. Ja tutaj wyłączyłem sobie po lewej stronie te efekty, które były, żeby wam nie przeszkadzały w oglądaniu. I tutaj lecimy, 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 lecimy. I teraz spróbujemy przejść tą mapkę. Ajajajajaj. Gdzie mam płynąć? Gdzie mam płynąć? Chyba w tą stronę. Kurczę, to w sumie ciekawe. Ciekawa mapka. Kurde, ale sobie mapkę <laughs> znalazłem, gdzie jestem noobem. Zarąbiście. I chciałbym przypomnieć jeszcze, że odcinki pojawiają się o godzinie 16. Co to? A, te liście mnie zblokowały. Tak, odcinki pojawiają się o godzinie 16 co drugi dzień. I zachęcam jeszcze do zostawienia łapeczki w górę, subskrypcji na kanale i... No, co to było? Śmiesznie. Okej, dobra, udało się. I zachęcam was wszystkich do zostawienia pod tym odcineczkiem łapeczki w górę i subskrypcji na kanale. I napiszcie w komentarzu, co zmienić. W sensie, no, to wy byście zmienili... Ale dobra, nieważne, nie było tego. To trzeba chyba tak, o, po prostu. Gdzie ja tutaj mam skoczyć? A, bo tu się pojawia.
Okej. I kolejna próba. Teraz się uda. Hop, tutaj puszczamy, puszczamy, żeby raz przeszło. I teraz lecimy normalnie, pięknie. Idealnie. Widzieliście to? Widzieliście? Ja też nie widziałem. Dobra, tutaj przejdzie ten hop, hop, hop. Dobra, przeszliśmy ten etap. You can bounce on the... Okej, chyba wiem, o co chodzi. Hop. A, po prostu się tak odbijam. A to muszę za pierwszym razem przejść. To są, nie wiem, jakieś slimy. A to jest reset całej mapy. No to beznadziejnie. Powinno tam mnie respić, a nie, że tutaj trzeba biegać. Biegać, no. Tak. No bo w programie to się pamiętam, że wchodziło po drabince, no ale to już nie tu, tylko nawet można było w następnym miejscu. Hop, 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 hop. Kurde. Widzowie, ta mapa jest mega dziwna. O, dobra, teraz siądzie, teraz siądzie, teraz... Kurczę, ciekawe, czy ten odcinek jest dla was ciekawy. Tak, kurde, mać. No jak? No dobra, teraz skaczemy. Nie no, to już musi się udać. Hop. Okej, dobra, wiedziałem. I przepraszam, że słyszycie te... Co tu się dzieje? Ale do bani. Ale gówno. W ogóle jak to jest zrobione, że te bloki się przestawiają po prostu. Hop, hop. A no... Jak tutaj? To muszę double jumpem skoczyć. Kurczę, gdyby to był normalny parkour bez tych utrudnień, to byłoby mega proste. Ale że jakby tutaj się cały czas coś zmienia i rusza i to jest w tym według mnie najcięższe. Okej, lecimy teraz. Dobra, i tutaj hop, hop, hop. Dobra, udało się, udało się. Tutaj mamy kolejną tabliczkę. Ale no, jakby i tak wiemy, co musimy zrobić, więc siema. Okej, odpocznijmy tutaj. Ale o co w tym chodzi? Co? No jak ja mam to przejść? Też widzowie, nie patrzcie się na ten czas, no bo ja jestem tragiczny w to, ponieważ no przechodzę tą mapkę pierwszy raz i no nie mam pojęcia, jak to się powinno grać. Okej, dobra, czyli musimy tak i... Okej, nie rozumiem, jak to ma tam działać. Okej, no to tutaj to klasycznie sobie można przejść. A to tutaj mam... Mogę z tego skoczyć, ale to muszę tak moment sobie wyrobić, że to jest mega według mnie ciężkie.
Udało się, udało się. Dobra, teraz nie spaść. Tutaj nic nie ma? Żadnej pułapki? Nie. Dobra, jesteśmy. PogChamp. Aha, a tutaj jest... Ale fajne. Ale mega. To akurat uważam, że jest zarąbiste. Hop. Ojej, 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 ojej. Dobra, ja tutaj mogę już. Chyba powinienem troszeczkę dalej przejść po tym, ale to uważam, że jest jakby najfajniejsze ze wszystkich tych przeszkód. Ale mam pomysł, ale nie wiem, czy to zadziała. Mogą być jakieś... Okej, dobra. Nie musiałem tego <laughs> robić. A, ten normalnie ten jest. Aha, czyli tu jest skok. Nie spodziewałem się tego. No to musicie wybaczyć, że tutaj spację będę troszeczkę klikał. Wiecie co, widzowie? Może ja zdejmę rękę z myszki i po prostu będę nawalał spację. Co wy na to? Czy to jest dobry pomysł? Chyba nie. Dobra, widzowie, nie umiem tego przejść. To jest dla mnie za ciężkie. Więc postanowiłem, że troszeczkę zcheatuję i wejdę tutaj sobie znowu na ten tryb, bo nie wiem, jak to przejść, nie umiem tego przeskoczyć i zakończę ten odcinek wynikiem tragicznym, ale no nie wiem, pierwszy raz gram tą mapkę i ostatniego levela w ogóle nie przeszedłem, bo to zaczęło mnie już denerwować. W ogóle ta mapa zaczęła mnie denerwować. Więc jeżeli chcecie więcej tego typu odcinków, to koniecznie zostawcie łapeczkę w górę i subskrypcję. I oczywiście komentarz. Także to na tyle, trzymajcie się. Cześć, cześć.